Takie czasy, więc taka forma naszych rekolekcji wielkopostnych. W tym tygodniu, Wielkim Tygodniu, chcemy się nad trzema tajemnicami zatrzymać. Dziś Jezus mówi nam: przykazanie nowe daję wam, abyście się wzajemnie miłowali. To jest droga miłości, do której Pan Jezus nas dzisiaj zaprasza. Chcemy się, moi kochani, przenieść dzisiaj do wieczernika i popatrzeć na bardzo taką osobistą scenę, kiedy, no właśnie, posłuchajmy, co Pan Jezus czyni wobec swoich uczniów.
Z Ewangelii według świętego Jana. Było to przed świętem Paschy. Jezus, wiedząc, że nadeszła jego godzina przejścia z tego świata do Ojca, umiłowawszy swoich na świecie, do końca ich umiłował. W czasie wieczerzy, gdy diabeł już nakłonił serce Judasza Iskarioty, syna Szymona, aby go wydać, wiedząc, że Ojciec dał mu wszystko w ręce oraz że od Boga wyszedł i do Boga idzie, wstał od wieczerzy i złożył szaty. A wziąwszy prześcieradło, nim się przepasał. Potem nalał wody do miednicy i zaczął umywać uczniom nogi i ocierać prześcieradłem, którym był przepasany. Podszedł więc do Szymona Piotra, a on rzekł do niego: Panie, Ty chcesz mi umyć nogi? Jezus mu odpowiedział: Tego, co ja czynię, ty teraz nie rozumiesz, ale później będziesz to wiedział. Rzekł do niego Piotr: Nie, nigdy mi nie będziesz nóg umywał. Odpowiedział mu Jezus: Jeśli cię nie umyję, nie będziesz miał udziału ze mną. Rzekł do niego Szymon Piotr: Panie, nie tylko nogi moje, ale i ręce i głowę. Powiedział do niego Jezus: Wykąpany potrzebuje tylko nogi sobie umyć, bo cały jest czysty. I wy jesteście czyści, ale nie wszyscy. Wiedział bowiem, kto go wyda, dlatego powiedział: Nie wszyscy jesteście czyści.
Dziś Jezus pokazuje drogę miłości. Nie tylko do swoich uczniów, z którymi przebywał 2000 lat temu, ale także drogę miłości do ciebie.
To jest miłość solidna. Miłość pomimo. Jezus chce w naszym życiu wyjść poza schematy, bo możemy mówić tak: jestem człowiekiem grzesznym, nie jestem w ogóle idealny, nie nadaję się do miłości Pana Boga. Wcale tak nie jest, to jest kłamstwo, to nam szatan próbuje wmówić. Jezus prezentuje nam drogę miłości. Drogę miłości pomimo. Może czujemy się na uboczu życia, bo nie wiem, koleżanki, koledzy z nami się nie kontaktują, może ktoś nie chce z nami rozmawiać, ktoś nas nie lubi. Mamy taki stan, nie wiem, że ciągle nam smutno. A Jezus się pochyla nad nami. Pochyla się nad nami pomimo tych brudnych nóg, brudnych stóp. Oczywiście tu jest pewna symbolika. Tutaj bym chciał powiedzieć o brudzie naszego grzechu, że Pan Jezus chce obalić te schematy, że On cię kocha pomimo twojego grzechu, pomimo tych brudnych stóp, tak? O których no, tylko wiesz i tylko ty wiesz i Pan Jezus. Dzisiaj was zachęcam do tego, byście się, tak jak Pan Jezus, byśmy się wzajemnie miłowali. By tą miłość, którą doświadczacie, solidną miłość, ją dawać także innym. Wiele mamy potrzebujących wokół siebie. Wasi babcie, dziadkowie czekają na wasze telefony. Wasi bliscy czekają na rozmowę, nie wiem, zrobienie zakupów, pomoc komuś, zwykły uśmiech, porozmawianie z kim ktoś czeka. Za chwilę was zaproszę, byście posłuchali pierwszego świadka, świadka drogi miłości, który dostrzegł drugiego człowieka. Jest nim pan Krystian. Za chwilę wam się przedstawi, kim jest, co jest jego pasją. Zapraszam.
Od kilku lat biegam, oczywiście amatorsko, ale sprawia mi to bardzo dużą przyjemność. Także bieganie daje mi też taką stabilizację fizyczną. No jest to moja pasja. Na co dzień w ogóle lubię mówić, jeżeli ktoś mnie o to zapyta, to lubię mówić, że staram się pomagać ludziom. Na co dzień jestem policjantem, pracuję w Komendzie Miejskiej Policji w Piekarach Śląskich. Ja jestem w Wydziale Prewencji, czyli generalnie zajmuję się zabezpieczeniem, można powiedzieć, ulic, przed dokonywaniem przestępstw, wykroczeń. No i tak jak wcześniej wspomniałem, staram się pomagać ludziom. Jeżeli ktoś się zwróci do mnie o pomoc w jakiejś konkretnej sprawie, no to wtedy ja służę swoją pomocą. Zapadła mi w pamięć taka historia pewnego człowieka, konkretnie starszego pana.
który nie ma swojego domu już od kilku lat. Tak, jest osobą bezdomną. Pan Józef jest osobą taką zamkniętą w sobie. Na początku był bardzo niedostępny. Kiedy próbowałem z nim nawiązać kontakt, rozmowę, to właśnie nie chciał ze mną rozmawiać. No i na samym początku się jakby troszeczkę poddałem, bo pomyślałem sobie, no chłopie, starałeś się, no ale nie wyszło, tak? No ale nie dawało mi to spokoju przez dłuższy czas i postanowiłem spróbować ponownie. No i podczas kontaktu z panem Józefem starałem się spędzać z nim trochę czasu. Czasami dałem jakąś kanapkę, albo jak było zimno, to dałem jakieś ubranie. Czułem, że te spotkania są dla niego ważne. Pan Józef, no tak jak powiedziałem, na początku chyba nie za bardzo mi zaufał. Gdzieś tam w przeciągu dłuższego czasu podczas wspólnych rozmów chyba troszeczkę te nasze relacje się ociepliły. No, pana Józefa nigdy nie spotkałem pijanego. On też jakby nigdy się nie skarżył na to, jak potoczyło się jego życie, jaki został doświadczony przez życie. No a takim momentem, w którym tak naprawdę coś się wydarzyło, o tym później, <laughs> coś się wydarzyło, to była sytuacja, kiedy, bo on spał na klatce schodowej i kiedy podszedłem do niego, zobaczyłem taką skrzynkę licznikową, która wisiała na ścianie. I na tej skrzynce znajdował się metalowy krzyż i obrazek Jezusa Miłosiernego. I powiem wam, że to mnie zupełnie złamało. Zupełnie zmieniło spojrzenie na to, co robię, czym się zajmuję. To tak naprawdę otwarło mi oczy, jakby wejście w świat tego drugiego człowieka, zaangażowanie się, tam spojrzenie na niego z innej perspektywy. Myślę, że może otworzyć oczy i przemienić serce. Później, jak już się zaangażowałem w tą całą sprawę, w ogóle opowiedziałem tą historię mojej żonie, która też bardzo się w to zaangażowała, się w to wciągnęła. No i tam takie drobne sprawy, takie najprostsze rzeczy, czyli nie wiem, przywieźliśmy panu Józefowi obiad, czy też dotrzymywaliśmy mu towarzystwa, albo jak było zimno, tam zaopatrywaliśmy go w jakieś ubrania. W sporcie bardzo ważna jest wytrwałość, ale w służbie też. Tak jak wcześniej mówiłem, że nie dawało mi to spokoju. Myślę, że w sporcie jest też podobnie, że jeżeli ponosimy jakieś drobne porażki z czymś, coś nam nie wyjdzie, to gdzieś tam staramy się z tym walczyć i poukładać sobie tak wszystko w głowie, żeby to zagrało, tak? Także myślę, że to bardzo mi pomaga w służbie i tej takiej formalnej w swojej pracy, będąc policjantem, ale też w takiej misji dnia codziennego, czyli pomocy drugiemu człowiekowi. Jak już udało się coś dobrego zrobić dla pana Józefa, myślę, że każdy z nas przeżył taką sytuację, że jeżeli zrobi coś dobrego, to czuje taką ogromną radość w sercu, że mógł coś dobrego zrobić. No i w tej sytuacji było bardzo podobnie. W ogóle każda sprawa, najdrobniejsza, którą udało się załatwić dla pana Józefa, była wielką radością i motywacją jakby do dalszej służby, też jako w kościele i bycia policjantem. Myślę, że no były też takie sytuacje, gdzie byłem troszeczkę dalej od Pana Boga, można tak powiedzieć. Wtedy tak tego nie czułem, ale bycie w dobrych relacjach zdecydowanie ułatwia mi tą pracę. Ja go doświadczam każdego dnia, bo u mnie jest tak, że jeżeli mam jakąś trudność, to wydaje mi się, że taką naturalną rzeczą jest do mnie taka rozmowa szczera z Panem Bogiem, gdzieś tam cichutko wewnętrznie, gdzieś tam mogę porozmawiać i też zapytać o różne rzeczy albo poprosić o rozwiązanie jakiejś trudnej sytuacji. I myślę, że w tym momencie jest to dla mnie takie naturalne i bardzo mi potrzebne. Uważam, że służba to jest misja do spełnienia. Na pewno wiara mi w tym bardzo pomaga. Wytrwanie w relacji z Panem Bogiem napędza, tak myślę wewnętrznie, że napędza też moje działanie. Także myślę, że w ogóle trwanie w bliskiej relacji z Panem Bogiem pomaga mi w służbie każdego dnia.